Systemu, to wtedy tylko ich innych sojusznicy
Tak jak Nawalny zmarł za Rosję, tak Rosja umiera za Putina.
w jakimś innym.
Tak jak Tusk się poświęcił dla Polski,
Właśnie Kaczyńskiego, Kaczyńskiego, to są odwrotne sprawy przed
tak Polska umierała za Kaczyńskiego. Oni punktowo wspierali swoje samorządy, a mówią, że Platforma niszczyła punktowo samorządy.
To ja muszę powiedzieć, że jestem przerażony, widzę, że to państwo wobec jakiejkolwiek
Platforma dała na ścianę wschodnią setki miliardów, które PiS zablokował K P O, nawet wniosku nie wypełniając.
myśli. Przemysłowa, zapominał, że państwa funkcja wyborcza, pan marszałek nie pamięta, różnych poselskich, powiatowych, dokładnie tego nie pamiętam, ale to są też pamiętam, a ja tego nie znam, tylko było takie ważne, że jestem przerażony
I to Polska dbała, ta platformerska Polska, o tą pisowską. A ci tak się patrz przez osiem lat. Tego nie warto. Putin jak zaatakuje, podbije Ukrainę, wybije całą tą wschodnią Polskę. Może tak po prostu Bóg chce, żeby mieli karę za to, co robili przez osiem lat Polakom.
dwadzieścia lat dla administracji rządowej, że możemy za jakim cudem wydawać kilkadziesiąt złotych
Potem oczywiście Putin przegra wojnę, ale już bez pisowców. Taką będziecie mieli rozpierduchę na tym wschodzie.
wszelkie
Za to, co robiliście Polsce. Bóg jest sprawiedliwy, pamiętajcie.
czas państwa chęci
Tylko zwierząt szkoda i roślin. A ile je wywieziemy, zabezpieczymy.
nazwy.